No to zaczynamy. Witam serdecznie w naszym odcinku. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Państwu instalację, a w zasadzie montaż dosyć starej karty dźwiękowej o nazwie Creative Sound Blaster Live dwadzieścia cztery bity. Jest to karta, jak na tamte czasy, była dosyć prężnie się rozwijającej firmy Creative'a, bardzo dobrze odwzorowująca dźwięk. Jak Państwo tutaj mogą zobaczyć, jest ona wyposażona w wejścia po prostu na środkowe głośniki, na tylnie głośniki, na przednie głośniki. Mamy także gniazdo line in, S P D F out, D I N, jakby ktoś chciał coś bardziej profesjonalnego podłączyć, no i tradycyjne U S B do zwykłego podłączania. Oczywiście mamy na frontowym panelu tutaj regulację sobie, y, głośności mikrofonu, jeżeli na przykład systemowa głośność nam nie daje rady. No i tradycyjny regulator, można powiedzieć, głośności głośników, prawda? Z prąd-, z przodu mamy optyczny port, y, wyjście na mikrofon, wyjście na słuchaweczki i taką cudowną funkcję, która nam robi z dźwięku, można powiedzieć stereo, y, dźwięk przestrzenny, czyli C M S. Tutaj oczywiście mamy, y, kontrolkę na I R D, czyli na pilota. No i dwie kontrolki, czy mamy C M S włączony, czy świeci się power. No i w dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu zaprezentować, jak to cudo podłączyć pod komputerem klasy Windows siedem. Tutaj mamy taki właśnie sprzęcik. Jest to komputer już, y, można powiedzieć, no, w dzisiejszych czasach takie powinny się spotykać na porządku dziennym. Także tutaj mamy Windows siedem sześćdziesiąt cztery bity zainstalowany. Yy, konfiguracja jest dosyć taka, jak się to mówi, mocna. Sześciordzeniowy Phenom, porządna karta graficzna z M S I, także większość tytułów na tym kompie chodzi. On nam dzisiaj posłuży, yy, jako testowy komputer do tej cudownej karty dźwiękowej. No i zobaczymy, czy uda się nam uruchomić tą kartę, która pamiętasz jeszcze z systemu Windowsa dziewięć osiem, e, w środowisku sześćdziesięcioczterobitowym. E, Ok, to zaczynajmy w takim razie. Oczywiście do podłączenia karty potrzebujemy najlepiej głośników, e, pięć jeden. Tutaj akurat mamy głośniki Creative'a zastosowane, też bardzo fajnie one współgrają z tą kartą dźwiękową. No i potrzebujemy w zasadzie te trzy przewody, które nam wychodzą, y, z subwoofera do podłączenia właśnie o, naszych po wszystkich kolumn. I kolejno mamy pomarańczowy, zielony i czarny przewód. Pomarańczowy wpinamy do C, y, C suba, czyli gł-, głównie środkowy i subwoofer. Zielony to wiadomo, głośniki przednie, także głośniki przednie na front. No i czarny, czyli kolumny tylnie, głośniki, y, wypełniające przestrzeń za nami, czyli tył. A w takiej kolejności to powinno być podłączone, tak żeby po prostu grało tak jak należy. No i teraz w zasadzie instalacja całej karty dźwiękowej sprowadza się do podłączenia tego jednego kabla, e, U S B, czyli z tą końcóweczką tradycyjną wpinamy sobie do dowolnego U S B, a drugi wtyk analogicznie wpinamy do wejścia karty, y, muzycznej.
No, postawię sobie ją tutaj. Ok. A tutaj, tak jak widzicie, urządzenie audio U S B. No i co to nam daje? To jest, można powiedzieć, taka proteza Microsoftu, która umożliwia tylko i wyłącznie podłączenie tej karty dźwiękowej, no i jej podstawowe funkcje. No sprawdźmy, co teraz generalnie ta karta oferuje. Głośnik lewy, głośnik prawy, nie słyszymy środka, suba i dwóch tylnych głośniczków, prawda? No to pierwszym elementem, jakim warto by było zrobić w przypadku tych głośników i tej karty dźwiękowej, to w ogóle kliknąć sobie tutaj prawym klawiszem i wybrać opcję konfiguruj głośniki. No wiadomo, domyślnie jest ustawione na stereo, czyli mamy same przednie tutaj satelitki, jedna i druga. A jak włączymy sobie surround, to mamy już dostępne wszystkie głośniki. Także, także tutaj sobie klikamy dalej. Głośniki opcjonalne, środkowy subwoofer, para boczna zaznaczone. Głośniki pełnozakresowe, przedni, lewy, prawy głośnik przestrzenny, prawda, to też sobie zaznaczamy. Konfiguracja ukończona i dajemy zakończ, prawda. I w tym momencie mamy, można powiedzieć, podstawowe funkcje tej karty dźwiękowej, czyli to, co nam pozwala yy, odtwarzać nam podstawowe dźwięki. Zobaczmy sobie to na przykład na przykładzie filmu na YouTubie, który... O,
Zajebistego serwisu.
także słychać.
Coś.
Magnes, który nie przyciąga.
Wiekuś. To jest bardzo silny amylinowy magnes, którego to nie przyciągnie. Przyciąga, nie przyciąga, mogę sobie odchylić, nie odchylić.
No, to wierzymy.
A udowodnię, że to magnes poprzez, poprzez przyciągnięcie tych oto śrubeczek.
O ja pierdolę.
No, także jak sami widzicie, generalnie podstawowe funkcje mamy włączone, ale nadal nie piszę tutaj nic nam o Creative'ie, także teraz warto sobie wejść na nasze forum. Ja już się przygotowałem troszkę wcześniej, ale adresik tutaj macie mm, w oknie przeglądarki. Można powiedzieć topik do naszego poradnika na forum. I tutaj z tego poradniczka, tak jak już wcześniej zresztą nawet pisałem w, to, w temacie, ściągamy sobie najbardziej potrzebne sterowniki. Mamy sterowniki do Windows Vista, Windows siedem, do Windowsa siedem sześćdziesięcioczterobitowego. To jest dosyć ważne, żebyśmy wiedzieli, po pierwsze, jaki mamy system. No system, jak ktoś nie wie, jak sprawdzić, to jest bardzo prosta metoda. Prawym klawiszem na mój komputer klikamy właściwości i w oknie tutaj siódemki powinno pisać, czy mamy system trzydziestodwubitowy czy sześćdziesięcioczterobitowy. W naszym wypadku jest to sześćdziesięcioczterobitowy system, także sterowniki do dźwiękówki wypadałoby, a nawet trzeba ściągnąć sześćdziesięcioczterobitowe. Dlaczego sześćdziesięcioczterobitowe? Dlatego, że trzydziestodwubitowe nie zadziałają. No taka jest, można powiedzieć, brutalna prawda i większość użytkowników starego sprzętu ma z tym problem właśnie na sześćdziesięcioczterobitowym systemie, aczkolwiek no, też wymusza to, można powiedzieć, od użytkowników pewnych zmian.
Trzeba zmieniać po prostu ten sprzęt i z duchem czasu, nie, tak nie możemy się przywiązywać do elektroniki, która jakby nie było, bardzo szybko się rozwija. Dobra, yy, więc ściągamy sobie z tego linku tutaj, z SendSpace'a, klikając na niego, no i sobie klikamy tutaj, pobierz na dole. Jak sobie pobierzemy ten driver U S B P C R D R V Beta U S jeden zero jeden zero dziewięć osiem exe, no to sobie go trzeba wgrać, prawda? Ja sobie już go wcześniej pobrałem. Teraz sobie go zainstaluję. Piszę Self Information Creative Technology, pobrane z internetu. Klikamy na tak oczywiście. No i czekamy, aż nam się pięknie to wgra. Mam nadzieję, że tam wszyscy ładnie wszystko widzą. A jak nie widzą, to trochę poprawię. <clears throat> No, widzimy już naszą stronę tytularną, prawda? Klikamy OK. I tradycyjna instalacja, czyli yes, yes. I czekamy, aż się nam wszystko powgrywa. Tu oczywiście można sobie wybrać mm, miejsce docelowe dla plików, ale my klikamy sobie Next. Tam de, de, de facto domyślna lokalizacja nie jest zła. W końcu to jest tylko sterownik, który ma obsługiwać nam nasze wszystkie, że tak powiem, funkcje panelu audio i, i funkcje zaawansowane C M S-a odnośnie tej karty dźwiękowej. Jak widzimy, postęp jest. Coś tam się dzieje, coś się instaluje. A wcześniej ten komputer w ogóle nie miał tej karty dźwiękowej, także tutaj nie ma żadnych, że tak powiem, komplikacji. Jeżeli już wcześniej próbowaliście instalować jakieś drivery, tam szukaliście w jakichś innych stronach, to polecam użyć panelu sterowania i odinstalować odpowiednie sterowniki po prostu przez panel, bo niestety czasami zdarza się tak w przypadku Creative'a, że konflikt urządzeń, czyli już zainstalowany sterownik przez Creative'a nie pozwala nam zainstalować na przykład nowszego. Także no, takie rzeczy się niestety zdarzają w przypadku Creative'a. Firma ma taką politykę, także jakoś trzeba sobie z tym żyć, radzić i żyć. No ta instalacja jednak trochę trwa, nawet dłużej niż myślałem. Także trzeba tu zachować odrobinę cierpliwości, bo póki nie wyskoczy jakiś komunikat śmieszny, no na przykład taki, to trzeba czekać. I teraz co mamy zrobić? Czy chcę zainstalować oprogramowanie urządzenia, prawda? No i oni się nas pytają, prawda, czy chcemy sobie zainstalować oprogramowanie z takiej firmy jak Creative. No to zaznaczamy zawsze ufaj oprogramowaniu z Creative Labs. No i dajemy tradycyjnie zainstaluj, prawda? Także strasznie skomplikowane rzeczy pokazuję. No i póki co to tam się instaluje, prawda? Aktualizuje sterowniki Windowsa. No i musimy poczekać, jak zwykle. Czekanie na niektórych instalatorach bywa czasami nieznośne, szczególnie jak tak do dziewięćdziesięciu procent sobie poczekamy i nagle po prostu nam coś strzeli.
Yy, dobra, tu mamy tak, instalacja zakończona, prawda, complete. No i sobie możemy zresetować bądź nie zresetować. Ja sobie dam nie zresetować, no coś Wam jeszcze chcę pokazać. No sobie zminimalizujemy. O i teraz aktualnie, jak się człowiek przyjrzy, zamiast tego domyślnego urządzenia, tak jak mieliśmy wcześniej tutaj, mamy teraz Sound Blaster Live dwadzieścia cztery bit External, czyli teraz można powiedzieć, karta dźwiękowa jest prawidłowo wyświetlana w środowisku Windows. A co za tym idzie, no, można powiedzieć, już teraz mamy pewne funkcje tej dźwiękóweczki. Sterownik, jak widać, ładnie się zainstalował, nie było jakichś wielkich problemów z tym sterownikiem. <clears throat> Zobaczmy jeszcze, czy się coś nam pogorszyło, poprawiło, jeżeli chodzi o sam dźwięk. Głośniki jak zwykle mamy stereo. O, teraz nam się pojawił styl kwadrofoniczny, wcześniej tego stylu w ogóle nie mieliśmy. No i oczywiście tradycyjnie jak mamy, dysponujemy zestawem pięć jeden, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć satelit i subwoofer, no to zaznaczamy sobie pięć jeden. Dajemy dalej, dalej, dalej. Instalacja zakończona. Testujemy. Z lewy, prawy, subwoofer. No i mamy piękny dźwięk przestrzenny, jak zresztą słyszeliście. I teraz zobaczmy sobie panel sterowania, jak to powinno wyglądać. Panel sterowania. W panelu sterowania będziemy szukać opcji dźwięku. O, tutaj. No i w zasadzie tutaj powinniśmy jeszcze wejść w taką cudowną opcję. O, bo się nam pojawiła nowa zakładka. Tutaj we właściwościach głośnika. I mamy Sound Blaster zakładeczkę. I tutaj powiem szczerze, sam kiedyś szukałem tych opcji wszystkich zaawansowanych bardzo długo i namiętnie. Generalnie z racji tego, że to jest troszeczkę w śmiesznym miejscu, bo jak widzicie, normalnie macie tu wszędzie zakładki, prawda? I nikt by na to nie wpadł, bynajmniej ja miałem z tym problem, nie wiem jak wy, że w zakładce Sound Blaster jest jeszcze przycisk Settings. Dla mnie to trochę chore, mogliby zrobić po prostu normalnie w Sound Blaster wszystkie opcje, ale jest przycisk Settings. Klikamy sobie ten przycisk. Klikamy, to oczywiście trochę musi potrwać. No to sobie, że tak powiem, to pierwszy raz uruchamia. No i pojawia nam się Audio Control Panel. No i tu w zasadzie mamy tak, naszą kartę dźwiękową, która jest poprawnie już wykrywana. Pisze U S B Connection Speed, czyli mamy pełną prędkość. To jest dosyć ważne, jeżeli ktoś ma, no co w dzisiejszych czasach jest troszeczkę, można powiedzieć, antykiem. U S B było kiedyś produkowane w niższym standardzie, było U S B jeden zero, jeden jeden, dwa zero teraz jest obecnie standard, standardem, a już powoli wchodzi nam takie niebieskie U S B trzy zero. Generalnie o co tu chodzi? No żeby było po prostu dźwięk przesyłany tak jak należy, musi być full speed. Jeżeli nie mamy full speed, to znaczy, że mamy sam U S B po prostu jakiś taki leciwy, stary daty, no ale jak ktoś ma siódemkę, to zazwyczaj z tym tutaj nie ma problemów, ale tak, taka ciekawostka. Speaker, czyli głośniki ustawione tutaj tak jak wcześniej na pięć jeden.
Nasze y, efekty E A X-a, czyli że możemy sobie włączyć różne dodatki odnośnie dźwięku. C M S, czyli możemy sobie włączyć C M S, wyłączyć C M S, ustawić po prostu balans pomiędzy przednimi a tylnymi głośnikami. To jest dosyć fajne, jeżeli ktoś już odtwarza muzykę, to to w czasie dyna-, w czasie rzeczywistym się, e, zmienia. No i generalnie mm, to jest tutaj tyle. A jeszcze, jeszcze doinstalujemy sobie ten panel cały kontrolny, żeby nam się C M S-ik włączył, bo na razie nam się nie włącza. Eee, z guzika, to właśnie nam jest potrzebne z guzika, żeby się włączało, bo tak jak zresztą widzieliście, ja pokażę, tu się powinna zapalić na naszej karcie dźwiękowej. O, świeci, świeci, nie świeci. Gdzie tu niżej jest to? Tu na naszej karcie dźwiękowej jak na razie świeci tylko niebieska kontrolka. I ta niebieska kontrolka, e, już Wam mówię, ma tu tylko służyć, że karta dźwiękowa nam świeci, że działa. No ale tu jest guzik C M S. I ten guzik C M S powinniśmy jak kliknąć, to powinno się dźwięk zmienić, e, właśnie z tego dźwięku mm, surround, e, na dźwięk przestrzenny, prawda, czy tam, e, stereo, prawda, żebyśmy po prostu usłyszeli lepszą barwę i wtedy właśnie w tych opcjach, których wcześniej pokazywałem Państwu, no powinny się, yy, uruchomić te funkcje tego, tych suwaków. No ale do tego potrzebujemy jeszcze jeden sterownik, e, gdyż nie wiadomo czemu właśnie Creative to właśnie tak dziwnie, śmiesznie podzielił. No i tutaj jest coś takiego, jeszcze jak wejdziemy sobie na ten topik o tej naszej karcie dźwiękowej na forum, czyli w zasadzie nie powinniście tam zamykać tej stronki z tego. Yy, mamy tutaj też, yy, do pełni szczęścia, potrzebuję jeszcze parę, yy, aplikacji firmy Creative. No i stąd ściągamy sobie jeszcze cztery bity. Wypadałoby zainstalować jeszcze jeden sterownik, e, który nie dość, że uruchamia nam nasz pilot, tutaj pilot R M tysiąc pięćset, który zazwyczaj no, dostaje się w zestawie do sterowania właśnie, e, aplikacjami dźwiękowymi, e, to jeszcze uruchamia taką funkcję właśnie jak C M S i pozwala nam uruchamiać ją z przyciska, który mam, z przycisku, który mamy wbudowany na, e, karcie dźwiękowej na frontowym panelu. E, w tym celu klikamy sobie na link, który tutaj mamy. O, coś tu poświetlę, żeby było widać. Takie cudo tutaj mamy. Kurde, wszystko się taki link. I wchodząc na ten link, mamy Creative Entertainment Center, prawda? Także instalacja jest dosyć prosta. Klikamy External Mirror. Yy, poczekamy chwilkę. Teraz zacznie się ściągać sterownik. No i analogicznie tak samo jak z, z poprzednim sterowniczkiem go instalujemy. Tam, y, można powiedzieć bez względu na to, czy wyskoczy błąd, czy nie, bo to różnie bywa, powiem szczerze. Yy, powinien, powinien ten sterownik się normalnie zainstalować. Ja już go mam oczywiście zainstalowanego, także przejdziemy od razu do następnego kroku. Yy, wchodzimy sobie w start, wszystkie programy. No i tutaj mamy już podświetlone, że mamy nowe programy zainstalowane w folderze Creative. Wchodzimy w Creative, mamy ten nasz cudowny Creative Audio Control Panel, który wcześniej był w tym settings całym, co nie mogliśmy po prostu znaleźć. Mamy Creative Entertainment Center po zainstalowaniu tych drugich, drugiej paczki sterowników. I mamy tu kolejno Entertainment Center Settings.
I help. No to klikamy sobie help, pół, przepraszam, center i mamy tutaj wszystkie opcje, prawda, odnośnie pilota i, i ustawień, prawda. Generalnie to są, tak jak mówię, sterowniki zapożyczone z tej drugiej karty dźwiękowej, dlatego, tak jak mówię, wywala tam błędem, ale tam nie ma się co przejmować. Tu tylko pilocik sobie zmieniamy na wersję R M tysiąc pięćset, no i pilot powinien nam normalnie chodzić. Co ciekawego tutaj jest tak, aplikacja ma startować zawsze mm, przy starcie, no jeżeli chcemy oczywiście, żeby startowała, jak ktoś nie chce, to może to odznaczyć. No i tutaj jeżeli chcemy mieć kontrolę nad aplikacjami audio z pilota, czyli przypisywać po prostu klawiszom z pilota, na przykład funkcję w Winampie, mamy coś takiego jak Global Hotkeys w Winampie, można sobie potem poprzypisywać różne funkcje właśnie z tego remote controla, czyli naszego pilota do karty dźwiękowej. Oczywiście pilot trzeba skierować nie na komputer, tylko na kartę dźwiękową, bo też spotkałem się z przypadkami różnych ludzi, co różnie to odbierają. I teraz tak, jak już mamy to wszystko poinstalowane, spójrzmy sobie na kartę dźwiękową. Tutaj o. Mamy naszą dźwiękóweczkę. Jak widzicie, świeci nam niebieska kontrolka i teraz jak klikniemy guzik, powinna się nam zapalić też zielona. Klikamy i jest. Dodatkowo jeszcze na pulpicie, jak sobie już tak klikamy ten guzik, prawda, to w prawym dolnym rogu nad zasobnikiem, o tutaj, powinna się też pojawiać opcja C M S off i C M S on. Także to jest też dodatkowa dla nas informacja, że, że po prostu dźwiękówka działa. I oczywiście jak poruszamy pokrętłami, to od razu mamy właśnie wolumę, yy, graficznie przedstawione, wyciszanie, też bardzo proste. I teraz tak jak mówię, ta dźwiękówka yy, jest w pełni sprawna. A żeby sobie to sprawdzić, to sobie puścimy jakiś dźwięk.
Tylko najpierw byśmy musieli sobie jakąś M P trzy ściągnąć.
Ok, i teraz y, ostatnia rzecz, która nam została w takim razie, to sprawdzenie wszystkich funkcji, czyli naszej pracy, jak generalnie to wszystko działa, więc y, zobaczmy sobie to kolejno. Na razie stereo surround jest włączony. Widzicie to tam? Widzicie to tam wszystko, tak? Widzicie. Dobra, no to puścimy M P trzy. Mam nadzieję, że lubicie Armina. No, mamy dźwięk.
I know you're feeling restless, like life's not on.
Jak widać, można za pomocą pokrętła na samej karcie dźwiękowej sobie ściszyć dźwięk, pogłośnić. To samo analogicznie można zrobić na pilocie. I co ciekawe, jak klikniemy guzik C M S, od razu nam się włączają suwaki, o których wcześniej wspominałem. No i można sobie tutaj już sterować przodem bądź tyłem. Damy sobie na przód, na tył dźwięk. Teraz grają same tylnie, bądź stereo, jeżeli chcemy sobie podbić efekty.
No one else around. Don't get lost in gravity.
'Cause I want you to hold me now. Nothing else matters.
Tak jest bez efektów, a tak jest z efektami. Można sobie regulować jeszcze.
Nothing else matters. I'm not giving up. I'm not giving up on us.
Ale moim zdaniem tak najlepszą opcją jest y, funkcja po prostu, że zwykłą M P trójkę, ja to sobie ściszę, i tak moim zdaniem najlepszą opcją jest to, że zwykłą M P trójkę można przerobić sobie za pomocą tego C M S-u y, do po prostu dźwięku przestrzennego, czyli można powiedzieć, że wszystkie głośniki w tym momencie grają i to nawet bardzo fajnie wychodzi, y, jeżeli chodzi o, o, o tą funkcję. Zresztą słychać to. Nie wiem, czy, czy film będzie nagranie to tak od, oddawało, ale po prostu jestem bardzo zadowolony z tej dźwiękówki i powiem szczerze, nie zamieniłbym ją na żadną inną za żadne pieniądze świata. Także mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł. No i generalnie pozwala rozkoszować się muzyką i dobrym brzmieniem, jakie tutaj właśnie mogliście u mnie zaobserwować. Także zostawiam Wam jeszcze na chwilę z tym kawałkiem, bo lubię tą nutkę, także mam nadzieję, że dacie sobie radę. Gdybyście nie dali sobie rady, czy mieli problem na innym systemie operacyjnym, yy, to napiszcie spokojnie tam komentarze pod filmem. Linki także też zamieszczam pod filmikiem. No i pozdrawiam serdecznie wszystkich naszych widzów. Do zobaczenia do następnego filmu. Na razie.